Siemanko widzowie, dzisiaj w końcu odcinek pieszy. Jestem na Dąbrowie, Gdynia Dąbrowa. Czarnym szlakiem na razie kieruję się w stronę wieży widokowej i szczytu Donas, najwyższy szczyt Trójmiasta. Także zapraszam do oglądania. A więc Donas, punkt widokowy, lecimy w tamtą stronę. O, tam, za mną. Chodźcie. Wieża widokowa przede mną, jeszcze trochę i widzimy się na górze, a potem dalej w stronę czego? W stronę Gdyni. W sumie przez las żółtym szlakiem, także idziemy. Słuchajcie, wlazłem na górę, na sam szczyt wieży. Wieża spoko, nie giba się, by się wydawało. I chyba jestem najcięższą osobą w historii, która tu wlazła. Całe 190 kg plus plecaczek. Także jak ktoś był cięższy ode mnie i tu wlazł, to sekcja komentarzy do waszej dyspozycji. A ja teraz ruszam w tamtą stronę, żółtym szlakiem do Gdyni, na wysokości gdzieś Gdyni Głównej Osobowej będę wychodził, także lecimy dalej. Donas najwyższy punkt w Trójmieście. Góra Donas 205,5 metra nad poziomem morza. Gdzieś mi tu słońce przebija. O, tak będzie lepiej. Także teraz już tylko w dół. No już bardziej do góry się nie da w Gdyni. Ogólnie w Trójmieście. Tutaj możemy przybić piąteczkę.
O, widać, nie widać. No i lecimy dalej, słuchajcie. Nie ma co, trzeba dalej działać. No i dobra, słuchajcie, wrazem z lasu szlak żółty prowadzi przez takie chaszcze zarośla, ale jest petarda, nie? Także polecam iść tędy, a nie tą łatwiejszą drogą. A tutaj na drzewku kierunkowskaz, szlak żółty, ciśniemy w tamtą stronę. Także powolutku do przodziutku. No i dobra, prawie 3 km pękły, moi drodzy. Kolejny punkt kontrolny. Mostek nad Kaczą. Także tutaj gdzieś płynie rzeczka, a tu jest, proszę Państwa, mostek. Tak patrzę na ten mostek i mu nie ufię do końca, ale zobaczymy, może mnie wytrzyma. Moi drodzy, niestety, ale dotarłem do ulicy Wiślińskiej i tutaj po 3 kilometrach, 200 metrach podjąłem decyzję, niestety, ale na dzisiaj skończę sobie tę przebieżkę, bo jednak ta noga, co była skręcona, mnie trochę jeszcze boli, nie ma jej co przeciążać niepotrzebnie. Także trzeba zapamiętać, w którym miejscu skończyłem. Tam jest przystanek, o, proszę bardzo. I od tego miejsca dalej zacznę w może przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak to będzie. Także trzymajcie się i widzimy się na kolejnym szlaku. Siema!